Cześć, Fetch. Wypuściłem swoje macki i okazuje się, że rekiny są w pełnej gotowości, więc musimy działać szybko.
Dobra, ja już jestem w drodze po neon.
Hola, hola, słoneczko. Sam lubię sobie czasem coś wciągnąć. Ale żeby gaz?
To sztuczka, której nauczyłam się w Jersey. Gaz pozwala mi szybko biegać.
Czyżby? Muszę ci uwierzyć na słowo, przewodniczko. Ciekawe, jakie jeszcze skrywasz tajemnice.
Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Zagrajmy sobie w inFamous First Light. Jest to oczywiście najnowsze DLC do gry inFamous Second Son. Oczywiście jest to osobne, samodzielne DLC, tak więc podstawki nie trzeba do tej gry. A oczywiście w dzisiejszym odcinku dalej będziemy kontynuowali wątek fabularny, ale też chciałbym się przyjrzeć zadaniom pobocznym, ponieważ jestem ciekawy, jak
Muszę się dostać do tego dużego znaku. To pomoże mi znaleźć Brenta.
to tutaj jest stworzone, jak te zadania poboczne wyglądają, więc sobie też w dzisiejszym odcinku to sprawdzimy.
<laughs> Okej, wystarczająco duży.
Okej, to jest to, wyssij energię neonu. No okej, dobra. Tak więc <laughs> nic innego nam nie pozostało, jak wyssać to.
Dawaj, wiesz, czego chcę! No dobra, tyle niby gazie. Przydaj się w końcu na coś.
Co to jest w ogóle? Zaraz sobie sprawdzimy. Zbieraj neonowe lumeny, aby zdobyć więcej punktów zdolności. Czyli to są jakieś takie po prostu znajdźki, które umożliwiają nam rozwój naszej postaci.
Niezła faza.
Wiecie co, ze względu na to, że to DLC jakoś specjalnie długie nie jest, to będę oczywiście to zbierał podczas przechodzenia tutaj gry.
Dobra, muszę być uzbrojona najlepiej jak się da.
No ze względu na to, że po prostu chciałbym tą swoją postać też ulepszyć, to jest dosyć ważne w tej grze. Ta postać też jakoś specjalnie nie jest tak, nie ma tak dużej rozbudowy jak w przypadku podstawki, gdzie mieliśmy kilka mocy. Tak więc to długo nie będzie nam tutaj zajmowało, a też no mówię, ze względu na to, że DLC jest dosyć krótkawe, to będę starał się po prostu też wykonywać wszystkie misje poboczne, przechodząc sobie te DLC na YouTubie. Jeszcze tutaj widzę kilka jest ich. Zbierzemy, dobra.
Dobrze smakują. O, jaki wielki! I się rusza.
Jakieś wyścigi, weź udział w wyścigu. No dobra, idziemy zobaczyć.
Fetch, skarbeńku, masz coś wspólnego z tym pokazem świetlnym przy Needle?
Mówiłam, że potrzebuję gazu.
Nie. <laughs>
Skup się na Brencie.
No, trudno było tego nie zauważyć. Myślę, że najlepiej by było, gdybyś wpadła do mnie, a ja w tym czasie wybadam swoimi mackami, gdzie są rekiny.
Co za zboczeniec jeden. Strasznie ten koleś przypomina mi Reggie'ego z podstawki, nie wiem czy wam tak samo. No dobra, weźmiemy sobie ten wyścig, ale najpierw chciałbym sobie ulepszyć postać, bo jakieś tutaj dwie nawet zdolności mógłbym sobie ulepszyć. To już mam kupione i tu mamy możliwość zwiększenia energii o 25%. To już mam. Po kolei będę w sumie wszystko brał. Pojedynczo z każdego rodzaju i myślę, że w ten sposób będę...
Przelot przez te chmurki da mi kopa. Ty smakowity neon, kucy. Zjem cię całego. <laughs>
No dobra, lecimy sobie z tym koksem. Te tutaj takie pola umożliwiają nam bardzo, <laughs> bardzo szybkie przemieszczanie się. Aj, udało się, pięknie. Zdobycie takiej lumeny, tak się zwie?
Smakują lepiej, kiedy próbują uciekać.
Luna, tak? Luna, czy <laughs> nie wiem jak to się zwie, ale jak to sobie zbierzemy, to jak widzicie mamy dwa punkty doświadczenia. Znaczy takie dwa punkty specjalne, które naprawdę myślę, że te wyścigi warto będzie sobie tutaj rozgrywać. Zobaczcie, jest tego sporo. Lumenowa gonitwa, to już ukończyłem, ale też kolejnych wyścigów jest sporo, więc w sumie można w ten sposób się bawić.
Dobra. Rekiny idą do mnie. Gdzie jest Brent?
Dobra, mamy towarzystwo, ale to...
A, nikt z was nie mówi po polsku.
Wow, <laughs> nawet... Nie wiem, czy słyszeliście to, ale tutaj nasza bohaterka nie powiedziała, czemu nie mówicie po angielsku, tylko po polsku. <laughs> Fajnie. Zresztą dosyć dziwnie też brzmi w kontekście takim, że po prostu rozgrywana jest akcja w Stanach, tak, gdzie mało kto mówi po polsku, <laughs> więc dosyć dziwne, takie i fajne z jednej strony, bo jakiś taki polski akcent, ale też w sumie nie pasujący troszeczkę do klimatu.
Okej, przygotujcie się.
Gdy pokonasz... Okej. Czyli coś, co było też w podstawce.
Do swidania, palancie.
Szybki atak, mocny atak, kiedy jakąś tam ilość przeciwników wcześniej rozwalimy. Więc dosyć fajna eliminacja. Warto sobie to zbierać i przeznaczyć potem na jakieś takie, wiecie, misje, znaczy misje, końcówki misji po prostu. Dobra, ta już jest ukończona misja uwolnij Neon.
Fetch, skarbie. Moje macki wyczuły coś soczystego.
Rany.
Rekiny otrzymają niedługo dostawę broni. Pomóż mi ich okraść, a obiecuję, że za godzinę 50 uzbrojonych ludzi będzie szukać Brenta.
Super, dziękuję. I daruj sobie te teksty o mackach. Wiem, że jesteś oblechem.
Ejże, nie wiem, czy wiesz, ale niektóre kobiety nie potrafią mi się oprzeć.
Jasne, jak im zapłacisz.
Dobra.
<laughs>
Jak będziesz gotowa ukraść tę broń, spotkajmy się w alejce na tyłach sklepu z kanapkami Nets, okej? Au revoir.
Okej. Dosyć kusząca oferta, bo 50 kolesi szukających brata Fetch to zdecydowanie lepsza szansa na znalezienie go niż szukanie go w pojedynkę, tak? Więc tutaj takie coś jest kuszące. Ale mamy kolejną misję tutaj poboczną. Malowanie sprayem neonowe jakieś graffiti. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Chyba podobnie. Jak... Okej, dobra. Ruszaj kontrolerem i przytrzymaj R2, aby strzelić neonem. Okej. <laughs> Nie jest to łatwe, bo dosyć ciężko ten neon utrzymać, ale...
Możecie próbować, ale i tak mnie nie powstrzymacie.
Wow! Kurczę, powiem wam, że robi to większe wrażenie na mnie niż te graffiti, które wykonywał nasz główny bohater właśnie w podstawce. Aż to w sumie zachęca do robienia kolejnych tutaj takich graffiti neonowych. Tu mamy kolejny wyścig. To sobie można pominąć. Pójdziemy do kolejnej misji fabularnej. Bo też nie wiem, czy chcecie zobaczyć ten sam rodzaj, nie wiem, że kilka wyścigów, czy tylko chcecie zobaczyć, jak wygląda misja poboczna dana i nic poza tym. No mówię, pewnie tak i tak będę tych kilka wyścigów sobie przy okazji wykonywał, bo mówię, no jak podstawka zajmuje tam tylko z 3,5-4 godzinki, to wiadomo, to fajnie sobie jakieś tam jeszcze od czasu do czasu misje poboczne wykonywać, czy też pozbierać te lumy, czy jak im tam. Kurde, ale to daje naprawdę ogromne prędkości. I kurczę, im ciemniej jest na zewnątrz, tym lepiej to wszystko wygląda. Aha, gdzieś to w pobliżu tutaj powinno być.
Chyba na dole. Okej, dobra, widzę.
Fetch! Auto załadowane! Spadamy!
Dobra, <laughs> najważniejsze, że nie trzeba, nie wiem.
Cholera, kiedy się włamywałem, chyba aktywowałem jakiś alarm. Jeśli rekiny nas dogonią, osłaniaj mnie.
Nic nie bój, będzie dobrze.
Bo widzisz, skarbie, jeśli oni się dowiedzą, że ich okradłem, będą chcieli się na mnie zemścić. A tego wolałbym uniknąć.
Wyluzuj, chroni cię przewodniczka, nic ci nie zrobią. Dostarczymy broń twoim ludziom, a oni użyją jej, by znaleźć Brenta. Wszystko gra.
Taki typowy cwaniaczek z mojego punktu widzenia.
Kradną naszą broń! Nie oddalaj się, załatwię.
Dużo mówi, a troszkę taki panikarz też przy okazji. Na szczęście nie musieliśmy dźwigać żadnych towarów, żadnej broni, po prostu <laughs> mamy go tylko chronić. Na razie spokój.
Fetch?
A, nie na długo.
Wyrzutnia rakiet przed nami! Zrób coś i to szybko!
Też wpadł na pomysł, żeby w dwójkę tylko tutaj kraść broń, jakbyśmy nie mogli w kilka osób jechać.
Ach, jesteśmy zablokowani. Wysiadam. Osłaniaj mnie.
Nie! Spokojnie, oczyszczę drogę.
On może nawet nie jest świadomy tego, jakie tutaj Fetch ma umiejętności. Dlatego też tak... Kurde, ale strasznie dużo traci. Nie wiem, trzeba coś źle zrobiłem. Już widzę, że nasz tutaj kolega traci naprawdę mnóstwo zdrowia. Cholera, nie miałem to tak rozegrać. Wiesz, w sumie za dużo zdrowia nie mam, ale najważniejsze, żeby on przetrwał, bo inaczej będzie lipa. A, pięknie! I teraz jeszcze tych. Jest! Dobra. Z ledwością to zrobiłem, ale się udało. <laughs> Zobaczcie, jak mało paska zdrowia mu zostało. Czekajcie, jeszcze tego tutaj wezmę sobie, rozwalę, żeby nam nie przeszkodził. Mało brakowało. Ja mam tylko nadzieję, że jakichś kolejnych przeciwników na naszej drodze nie będzie. Nie wiem, coś zrobiłem chyba nie tak, że on jakoś może wyszedł z tego auta, gdzieś tam w pobliżu był. Nie wiem, albo miałem ich wysadzić w sumie jakoś jednym strzałem, a ja się zacząłem bawić. No ale można też i tak, nie? Dobra. Aha, mieliśmy wysadzić te auta. Wiecie? A, w sumie mogłem strzelić, zobaczcie, w auta. No one by wybuchły i też przy okazji by ich rozwaliło to. Ale no dobra, no mniejsza o to.
Cholera, mało brakowało.
A, gliny. Schowajmy się chociaż na moment. Daj mi chwilę odsapnąć.
Tak, znam idealne miejsce.
A, pięknie! Szybciej niż w GTA. Nie oddalaj się od samochodu Shane'a, tylko... A, dobra, już. Czekajcie, tylko sobie wezmę szybko jeszcze neon. Zdążę czy nie zdążę? Wejdź do samochodu.
Dobra, czysto. Spadamy.
Ta maszyna nie ruszy, jeśli na jej dachu nie znajdzie się jakaś przewodniczka. Rozumiemy się?
No bez jaj. Chciałem go już gonić. No, nawet mamy szybkie wznowienie akcji, więc
Dobra, czysto. Spadamy.
to jakoś też nie jest specjalnie problematyczne.
Cholera. Ach, to jakiś absurd.
Dzyń, dzyń. Obiad gotowy. Kto im dał licencję?
Widzisz? Dlatego właśnie nie wolno. Dobra robota! Spróbuję pojechać parkiem.
Kurczę, łatwo to idzie.
Jesteś niesamowita, dziewczyno!
A, aż mi się to podoba.
<laughs> Mogliśmy tak jechać od samego początku. Dobra, wracamy na trasę. Powinno być okej. Albo i nie.
Nie daję za wygraną. Sugestie?
Mam plan, ale trzeba poczekać na odpowiednią chwilę. Dwayne, autobus gotowy? Widzę was. Jadę.
Autobus? Kto to był?
Ho, ho, i mamy blokadę darmową.
Zapobiegawczy człowiek!
Ta, czasami wszystko się dobrze układa. Jak to możliwe, że nie trąbią o tobie w mediach? Taka groźna przewodniczka powinna być wrogiem publicznym numer 1.
Mam Brenta. Pomaga mi się nie wychylać.
A, koniec trasy. Tu się rozładujemy.
W porządku.
Przyznasz, że stworzyliśmy dzisiaj bardzo zgrany duet. Ciekawe, czy w łóżku też by nam tak dobrze poszło.
Uzbrój swoich ludzi i każ im szukać Brenta, bo zrobię ci dziurę w tym zboczonym łbie.
<laughs> Wystarczyłoby poszerzyć tą, którą już ma. <laughs> Ale kto wie, może będzie ku temu okazja. Nie, jak tutaj się okaże jakimś złoczyńcą i oszustem. Mam 5 punktów, więc można by było sobie te punkty tutaj na coś wymienić. Na przykład na to.
No tak jak mówię, będę to robił po kolei, tutaj jakiegoś większego znaczenia to nie ma, którą moc wybiorę.
Chwila, chwila. A co gdybym ci powiedział, że moi ludzie już od jakiegoś czasu szukają Brenta? Dam ci namiary na nich. Może się czegoś dowiedzieli.
Z oblecha w równego gościa w ułamku chwili. No jak ty to robisz?
Teksańskie wychowanie.
No, weźmiemy sobie neona, bo sporo tej energii już straciłem. I może byśmy sobie wzięli, tutaj widzę jakieś kolejne poboczne zadanko w postaci graffiti. Okej, dobra, jest tutaj coś, bierzemy. Dobra. Troszeczkę bardziej skomplikowane. Jeszcze tutaj. Kurczę, zdecydowanie łatwiej było mi... A nie, jest, okej, dobra. Pamiętam, że właśnie w podstawce mieliśmy dwa szablony, albo czasami trzy nawet, musieliśmy malować trzy razy.
Dla ciebie, Brent.
Tu w tej postaci tutaj, kiedy gramy fetch, wystarczy tylko raz tym neonem prysnąć, powiedzmy to. I wszystko bardzo fajnie tutaj się na tych ścianach rzeźbi. No zdecydowanie bardziej efektowniejsze, no musicie to przyznać. Nie ma co do tego wątpliwości. O, kolejne graffiti. Jak już jestem przy tutaj pobliżu, to sobie weźmiemy. A to co to takiego jest? Na razie mi to mało mówi. Chociaż już jakiegoś kocura widzę, drugiego kocura. <laughs> Ewolucja kota. Od zwykłego dachowca po super kota. A kurde, ciężko mi jest trafić tutaj. Aj. No dajesz fetch, no. Jeszcze tutaj. <laughs> Dobra, trafiłem.
Tam jest. <laughs>
Kurde, sporo tych punktów jest za te misje poboczne, więc warto je sobie wykonywać. Czekajcie, co tu mamy? 4 punkty akurat starczą. Dobra. To się z nimi bawił nie będę. Ale możemy wykonać kolejną misję.
Ochraniaj ludzi Shane'a przed rekinami. No po raz kolejny walka z rekinami, tak? Z nimi tutaj będzie w sumie najwięcej takich potyczek.
Właśnie się dowiedziałem, że rekiny załatwiły jednego z moich. Przepraszam, słonko, ale muszę odwołać chłopaków. To zbyt niebezpieczne.
Nie, nie, ochronię ich. Powiedz swoim ludziom, że ochronię każdego, kto szuka Brenta. Dam radę. Daj mi to, ja będę miała czystą głowę.
Dobra, ty dasz radę, w ciebie wierzę. <laughs> A nie wiem, czy mój pad da radę, bo już tutaj mi ciągle się pojawiają
Shane, twój człowiek jeszcze dycha.
Cieszę się, że tak dobrze sobie radzisz, bo właśnie namierzyli kolejnego z moich ludzi.
Zajmę się tym. Daj mi namiary na niego.
informacje, że mi się rozładowuje. Czekajcie sobie, tylko podłączę kabel. Dobra, jestem z wami ponownie już, więc możemy dalej kontynuować tą przygodę. Wchodzimy w takie gniazda snajperskie i będziemy musieli wyeliminować przeciwników. Dosyć to jest łatwe, jak nawet na normalnym poziomie trudności jest to dosyć łatwe, naprawdę.
No dalej!
Tym bardziej, że zobaczcie, ona sobie tutaj doładowuje moc od razu z jakiejś... Nie wiem, to jest lampa?
O, uratowałaś go. Chwała ci za to.
Chyba tak.
Potrzebuję teraz ludzi.
Wykorzystajmy to, że twoi ludzie są namierzeni. Każ im wszystkim pójść do restauracji Olafsko Portu. Schowam się na jakimś dachu i zaatakuję rekiny z góry, jak się pojawią.
O, to całkiem niezły pomysł. Ja podjadę na tyły restauracji. Jak zaatakujesz, zgarnę wszystkich chłopaków i w długą.
Też kurczę, tutaj mam, jak widzicie, już pełen pasek zdrowia, żeby wykonać tą osobliwość. Dosyć fajny atak, ale może sobie go jeszcze zostawię.
Przerobię was na mielone, chłopcy.
Też boję się, że po prostu trafię w jakiegoś tutaj z ludzi, z którymi współpracujemy, a tego bym nie chciał takim dużym, wielkim atakiem, wiecie.
Shane, zwróciłam ich uwagę.
Dlatego też
Wołaj swoich ludzi.
Tak, proszę pani.
porozwalam ich w inny sposób zupełnie. <laughs> Ale to pięknie. A, możemy ich faktycznie jeszcze przecież lokalizować.
Dobra. Moi ludzie idą boczną uliczką. Nikogo to nie obchodzi. Wszyscy strzelają do ciebie.
Mi to nie przeszkadza. Szukają guza? A to go znajdą.
A, lubię takie zadziorne kobietki. No ideał, dosłownie ideał, tylko gdyby miała jeszcze jakiś inny kolor włosów, a nie takie różowe, <laughs> to byłaby idealna. Szczególnie Fetch z mojego punktu widzenia ma mega fajne usta. Nie wiem, czy zwrócicie na to uwagę. Cycków dużych nie ma, to powinniście uwagę zwrócić na to, <laughs> ale nie wiem, nie jestem tego pewien.
Też w sumie zawsze to gramy jakimiś facetami w grach, jedynie tak Tomb Raider, z takich, które mi się teraz na szybko kojarzą, grami, gdzie gramy kobietą. I właśnie to DLC. W końcu można troszeczkę sobie też popatrzeć w tych cutscenkach różnych na naszą główną bohaterkę w tym DLC. A nie tylko facet, facet, facet. <laughs> Jaka zadowolona.
Shane, jak tam twoi ludzie?
I zaciesz.
Znaleźli Brenta?
O, zmotywowałaś ich do poszukiwań. Dałaś z siebie wszystko, wow. Coś niesamowitego. Jesteś jak kostucha.
Nie jestem potworem, ja tylko chcę pomóc bratu. Czasem mi odbija, gdy go nie ma.
No cóż, dziś szczęście się do pani uśmiechnęło. Jeden z uratowanych przez panią ludzi podsłuchał, że któryś z rekinów odebrał kogoś z Georgetown. Jeśli zdobędziemy nagranie z monitoringu, to może uda nam się namierzyć tego człowieka i dotrzeć do Brenta.
Od czasu do czasu bywasz znośny.
Czy to oznacza, że w końcu pozwolisz temu kowbojowi dosiąść byczka?
Byki to samce.
Dobra tam, nieważne.
A ten koleś jest głupi. Najpierw mówił, najpierw chciał z nią pójść do łóżka, teraz mówi przez pani. Rozdwojenie jaźni, naprawdę. Czekajcie, bo widzę tutaj poboczną jakąś kolejną misję, więc sobie ją sprawdzimy. To jak obiecałem, tak robię. To jest chyba uwalnianie jakichś randomowych ludzi, tak mi się wydaje. <laughs> Mówcie, że... Nie, dobra. Myślałem, że go zabiłem, ale nie. Dobra, on tutaj jest chyba jeszcze żywy, ale widzę, że mamy wsparcie. Niestety. A, pięknie. Też jak widzicie, mamy w tym DLC takie specjalne różne zadania. Na przykład teraz muszę zabić w walce wręcz 10 osób i za to też mamy punkty jakieś. Więc warto w różnoraki sposób walczyć z przeciwnikami, aby te punkty doświadczenia nam wpadały. Jestem ciekaw, czy będzie, bo nie wiem, no wydaje mi się z mojego punktu widzenia bardzo łatwo będzie mi teraz ulepszyć sobie całkowicie tą postać. I jestem ciekaw, czy jest jakiś potem sposób motywacji na to, abyśmy dalej te punkty potem do doświadczenia zdobywali, bo w sumie mamy ulepszoną na maksa postać, myślę, że w łatwy sposób, to potem może być, nie będziemy mieli motywacji, ale zobaczymy sobie to. Myślę, że dosyć szybko tą postać sobie ulepszę.
Wyście to zaczęli, a ja to skończę.
W sumie wiecie co? To by było na tyle w tym odcinku. Ja jeszcze sobie zabiję tutaj tych dwóch kolesi na samej górze. I postaram się o to, abyście dzisiaj dostali jeszcze jeden odcinek. A właśnie z tego DLC. Zobaczymy, jak się wyrobię, po prostu tylko tego jeszcze zabiję. Okej, o to chodziło. No i to by było tyle. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, no i czekajcie na kolejne odcinki z tego DLC. Cześć!